Cześć, z tej strony Psychol w Biznesie. Dzień dobry, witaj. Dzisiaj sobie będziemy mówili na temat radzenia sobie ze zmęczeniem, stresu, który nie istnieje, całego takiego ogólnego napięcia. Gotowi? No to zaczynamy. A teraz ręka do góry, kogo męczy jego robota? No, 1, 2, 3. Czemu nie podniosłeś ręki? Ty też. Właśnie. Bardzo często dochodzi u nas do zmęczenia materiału. Jest to naturalne. Zmęczenie materiału dopada mnie, ciebie, jego, ją. No to jak sobie możemy z tym poradzić? Po pierwsze, zrób sobie przerwę. Odmórz się. Włącz sobie jakiś serial. Może masz konsolę albo grę na komputerze. Może masz ulubioną książkę. Znajdź dla siebie godzinkę. Godzinkę w tygodniu, może więcej, nie mniej. Taka godzinka tylko dla ciebie, bez ludzi, spowoduje, że twoja głowa odetchnie. Naprawdę, uwierz. Drugim sposobem jest pójście na spacer. Tak, spacer powoduje, że mamy czas pomyśleć, ale też mamy czas, żeby popatrzeć na zielone. No gorzej, jeżeli masz dookoła sam beton, ale jeżeli masz go, no to popatrz gdzieś na trawnik. Następnym pomysłem jest pójście poćwiczyć. Tak, możesz pobiegać, podnosić ciężary, a może palisz w kominku i musisz drewna narąbać. Tak, wyżycie się fizyczne spowoduje, że zejdzie z ciebie takie napięcie, ten stres, który nie istnieje i będziesz się czuł dużo, dużo, dużo lepiej. Następnym pomysłem jest pójście ze znajomymi gdzieś na obiad, pogadanie, może obejrzenie jakiegoś filmu w kinie, ale nie polecam pójścia w alkohol. Dlaczego? Ponieważ alkohol powoduje, że jest przyjemnie na początku. Redukuje nam napięcie. Bardzo dużo osób jest alkoholikami takimi weekendowymi, gdzie po tygodniu pracy nie wyobrażają sobie weekendu bez kieliszka wina, czy wódki, czy whisky, czy chociażby jednego głupiego piwa po pracy na rozluźnienie, no bo jakże inaczej. A ja wam teraz powiem, jak ja sobie radzę z tym. Ja robię YouTube, właśnie teraz mnie słuchasz i mnie to odpręża, że mogę tworzyć, mogę się wypowiadać, a być może wykorzystasz tą wiedzę, ale również lubię pójść na pole. Na pole porobić coś, pomęczyć się, pomóc, działać fizycznie, ale z taką potrzebą, że mogę coś załatwić, mogę coś zrobić. To naprawdę budujące dla mnie. Również uwielbiam spędzać czas z moimi najbliższymi. Tak, to też mi bardzo pomaga.
Ale też lubię działać. Lubię pracować, lubię tworzyć, lubię czytać, no bo mam dużo zajawek i jedyne, co mnie ogranicza chyba, to czas i jeszcze bardziej pieniądze, bo niektóre zajawki naprawdę potrafią kosztować. A na koniec tego krótkiego 5-minutowego podcastu jeszcze jedna sprawa. Pamiętaj, że jeżeli ty będziesz szczęśliwy, będziesz zadowolony z siebie, będziesz czuł się dobrze, będziesz lepszy dla siebie, będziesz lepszy dla rodziny, ale też będziesz lepszy w pracy. A skutkiem ubocznym tego działania będzie to, że będziesz efektywniejszy. Po prostu nie będziesz marnował czasu, no bo chyba nie ma nic gorszego jak wykonywanie danej czynności w nieskończoność, nie mając żadnego efektu. Także bądź dobry dla siebie, dla innych, ale przede wszystkim dla siebie. Zdrowy egoizm jest dobrym egoizmem, a ja trzymam kciuki za ciebie, żebyś sobie dał radę. Napisz proszę w komentarzu, jak sobie dajesz radę, jak pokonujesz zmęczenie po całym tygodniu i co? I widzimy się w kolejnym odcinku Psychola w Biznesie. Krystian, miło mi. Trzymajcie się. Hej!